Witam, następny dzień zmagań z chodniczkiem. Tu będzie opaska. Nie wiem, czy widać linkę. O, już ma tam 40 coś centymetrów. 48 chyba. Od budynku. Tak, żeby jak wjazd się zaczyna, żeby było równo. Tu już też sznurki porozciągane na chodniczki. Tu traktorkiem cała ziemia wybrana. Widać nawet, że trochę głębiej, żeby wygodniej było robić. Tu już będzie w bok, tu będzie jeden szeroki chodnik. Tak jak widać, nie chciałem się rozszczepiać go na mniejsze, żeby była linia zachowana ze schodami w tą stronę. I tu mała opaska w bok schodów, wzdłuż donicy. I na szerokość opaski będzie się kończyło gdzieś tutaj, dajmy. Tak, żeby było symetrycznie, taką samą chyba odległość zrobię jak po tamtej stronie, zobaczę jeszcze. No i tu jeszcze przyjdzie chodniczek do bramki, do furtki. O, w tym miejscu. Tu gdzieś furtka będzie, tak jak ta linia. Nie wiem, czy je widać, trochę zdarte są. Tu jest jedna, tutaj druga. I to będzie chodniczek z furtki. Będzie się szło na wprost i w prawo się odbijało na tym dużym chodniku. Tu już część wykopana, ale działamy dalej. Tu jeszcze ta prosta mi została kawałek. I ta cała prosta od tego. Znaczy od tego nie. Tu gdzieś 2,5 metra. 2,5, 2,5. I tu będzie poszerzenie. Tak widać ten znak, tu będzie poszerzenie, żeby do furtki było dojście i samochodem było można stanąć bez wjeżdżania na posesję. I tą całą prostą jeszcze dzisiaj. No i zobaczę, jak się będę czuł, to może zacznę już krawężniki układać. No jak widać, zbliżamy się do końca. Tutaj jest końcówka, tylko jeszcze nie wiem, czy tu będę robił skos, bo jest różnica chyba poziomów 10 cm i nie wiem, czy tu sobie po prostu schodkiem nie zakończę, czy równo z tarasem, czy zrobię skos, taki zjazd. No lepiej by był chyba skos, bo jakby syn rowerkiem albo czymś jeździł, to by było lepiej. Bo tam już będzie, stamtąd już będzie na równo. Tam jest ziemia z przodu przesypana na tył. To, co było zebrane, już jest, brakuje tam chyba jeszcze 8 cm. Tu jeszcze na środku dużo brakuje, ale ziemia jeszcze jest, z całej budowy jeszcze ziemia.
Więc to tego o to się nie martwię. Będę miał co rozplantować. Jak zostanę nawet z tej strony, to druga strona działki jest. Tylko nie wiem, jak ten skos zrobić, bo z metrowego krawężnika to mi wychodzi poza rynną ściekową, znaczy rynną. Chyba że tu bym skos zrobił i tu już bym po skosie dał, a na szerokość kostki tu już by krawężnik poszedł. Znaczy tak jakby był krawężnik, skos bym w tą stronę już dał. No i zaraz pokombinuję, będę wiedział co i jak. Jak dojadę do końca i będę mierzył i patrzył. Dobra. Dzisiaj chyba to wszystko. Najwyżej jeszcze nakręcę jeszcze jeden filmik, jak będę ten robił dalej. Na razie.